Wydaje, bo tak naprawdę ja tego miejsca nie znam.
Dzień dobry w kolejnym odcinku na kanale.
Ja o Poznaniu słyszałam dopiero.
Nie wiem.
A przecież też mieszkam stosunkowo No ja nie wiem, czy to jest dobrze, że, że nie wiem.
Tydzień musieliście czekać na to. I już jestem. Jestem Adventure.
Że na tej wyspie, że tam coś jest jakiś rezerwat czy coś, to, to ja pierwsze słyszę.
Ja to nie grałem. Ja chciałem to wysłać, ale się nie udało.
Ja tak jak ona, no nic nie wiem na ten temat. No.
Więc... Chociaż... To tak chwilę subskrypcji.
E, Nie, Sobieszewo to, to, to zdarzyło mi się być, ale w ogóle, że jest jakiś taki rezerwat, takie miejsce, to ja pierwsze słyszę, naprawdę, od, od pani słyszę.
Chociaż może jeszcze zobaczę. O, jakaś scenka.
Don't let a single one get away.
Po prostu jakby
Akurat tę scenkę miałem.
kiedy ja byłam w Sobieszewie, no tak szczerze, z dwadzieścia pięć lat temu.
A gdzie robię sobie przeglądałem? Wszystko wiedziałem. Uuu.
Aha.
Ciekawe.
Nie, dawno. Znaczy byłam w Sobieszewie tylko na, na, na szkoleniu z pracy, pamiętam.
Ciekawe co to jest. Oni chyba mu...
We'll each need to take down about ten.
Akurat to jest po polsku, nie jest.
It's now or never.
Mhm.
To jest po angielsku po prostu. I nie wiem, czy to musi być naprawdę po angielsku.
Zaczęliśmy. Mhm.
Pełnia. A, to jest ten, dalej.
Mhm. Mhm.
Mm, Pełnia. Nowa. Nowy Word? Tak. O, jakaś historyjka będzie. No teraz ja to wiem. O, to oni będą znikali? Ty, jesteś ty? Tak, przez te portale będą znikali. O! Akurat ktoś gada w tym telefon.
Aha.
Akurat jak mówiłem, jestem na wakacjach. O! O, cześć Gwenza, jak tam?
Tak, ale wie pani co, ale z drugiej, no, ale wie pani tak, z drugiej strony też, e, trzeba to na przykład tak sobie patrzeć z punktu widzenia Poznania.
O nie, Gwenza! Akurat może jeszcze zobaczę tutaj.
Naprawdę tutaj jest tyle e, wspaniałych zabytków rzeczywiście, a właśnie mapy turystycznej to ten Poznań naprawdę jest bogaty.
O!
A on ma wiele takich rzeczy do zaoferowania, że nawet poznaniacy nie wiedzą o tym. No. I, I to jest kwestia pewnej promocji regionu. I mi tylko o to chodzi, że po prostu mało się o tym mówi rzeczywiście, bo to też jest dochód budżetu gminnego. I ja mówię, że to jest taki dochód budżetu regionu, że gdzieś tam warto może na jakąś taką reklamę e, turystyczną bo tak naprawdę, no,
O! O, i... i to. O!
to dobrze.
Co to? Co to znikali? My też mamy ich w fajkach?
A co to?
Ja tego nie wiedziałem nawet.
A, a rozumiem.
Coś podobnego.
I się buduje. Mhm.
Pełnia. Uniwersum? Co?
No,
Co teraz? Oj.
no, chętnie.
Co? A, tu są te sprinty! Okej. A to? A Kirby, no tak. Kirby. To jest Star Alien. Kirby Star Alien. To nawet jest. Ja to mam, ale tylko to nie nagram.
Mhm. No wiem, wiem, no. Mhm.
Ten most to jest podstawa, tak.
O, Oli, o. Aha, czy ona tego przetrwała? Pomyślałem sobie, jeszcze ktoś jest to, ale nikt już. No to smutno. World of Like. No to nieźle.
Wystawiona.
O!
Mhm.
No to ten koniec.
Mhm.
Okej, na pewno Sprint go przejmie wszystkich. I na pewno to będzie klon.
Cyfrowało. Mhm.
Oglądałem to na trailerze nawet.
Tak, tak, no to jest podstawa.
I to nawet ja potrzebuję. Okej. Aha, czyli wszystko nie mamy odkryte. Ale jednak tak. Dole zauważyłem takie, taki fajrat do zdobycia i to będzie już na pewno.
No zgadza się. No.
Oraz chyba ma być też druga mapka i trzecia. No okej. Okay. Oraz, y, oraz widzicie, to, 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 tak, tak, wiadomo. Okej, i tu zakładamy, okej.
Zgadza się. No ale wie pani, tylko że to jest zgadza się, tylko że jak pobudują tego wszystkiego tak dużo, to to jest taką drogę taką, taką naturalną, nie?
Okay. Tym się nie przejmujcie. Ja je dużo zdobyłem.
Jak będzie za dużo tych inwestorów, nie bym powiedziała.
Za chwilkę wam pokażę na sam koniec odcinka.
No, jeszcze pół biedy.
Ale lecimy. O, lecimy. O.
Super, no fajnie.
O kurczę!
No też klienci jak trzymają, są apartamenty fajne, przecież w tych apartamentach nikt nie Ja, to, ja tutaj powiem pani szczerze, ja to nawet garnek się nie myję muszę w ciągu drugiego tygodnia.
Dobrze, teraz zostaniesz. O, no i to mi się już podoba. Akurat ja sobie założyłem te sprinty i je polepszyłem sobie, aby było łatwo. Aha, okej, unlock, wiedziałem.
Jak mi tam zaczyna pokazywać jakiś tam tu jest jakiś Thermomix, coś, ja mówię, ja nie chcę w ogóle nic, ja nie wiem, mnie tylko interesuje filiżanka do kawy i talerzyk, nic więcej.
Okej, okej. Czyli to tyle. Okej.
Tak?
Potem możecie popatrzeć sobie nawet.
I, i, i człowiek jak mi będzie w apartamentach, to tam dwie minuty czy cokolwiek, to przecież on będzie zdrowo.
Nie, na teraz już jednego możecie zobaczyć.
Niech on nawet na śniadanie pójdzie. Ja się nawet śniadania nie chcę uszykować, tylko sobie człowiek pójdzie y, od razu na kawę, zje sobie jakiegoś jakiegoś croissanta, sobie dała sobie croissanta z marmoladą morelową, to ja już jestem zachwycona, bo taką kawę ja dziękuję.
Okej, lecimy. Akurat to będzie krótki odcinek. Taki, taki dziesięciowy, dziesięć minutek będzie dodatkowo. Jest dopiero.
Wszystkie obiady, kolacje, no nic nie ogarnięte, nic.
O! A, aha!
To jest przygotowanie.
Poważnie, zabiłem pierwszego. Akurat co mi dają te? Nic? Jak i dadzą mi nic, no to lipa. Bo ja chcę wszystko. Aha. Okej, dziękuję. Póki już nie ma, wspaniale. Teraz mogę obezwładnić.
Póki się trochę dzieje, to wtedy będzie taki stały klient.
Dziękuję bardzo. Aha, to właśnie jakiś się pojawił?
I tego życzę.
Akurat tam już te widziałem.
No. No, jesteśmy.
I dawaj po do końca odcinka teraz.
No, jasna sprawa. No. Pozdrawiam.
A tutaj na tego story to nie.
No, pa, pa. Do widzenia. No.
Dziwne.
Jasne. No, a jak?
Aha, okej.
Jak najbardziej.
Chwała Bogu. Oby tak dalej.
Aha, okej.
Dobra. No, to pozdrawiam. Dziękuję za rozmowę.
To już chyba rozumiem wszystko.
Dzięki.
E, do widzenia. Aha, to właśnie tyle?
Zamelduję. Dzięki, dzięki.
I to tyle.
Do usłyszenia, do widzenia.
Jakie zabawne. O, ktoś skończył. Okej. Okej, jeszcze na chwilkę przyjdę. To tak sobie pójdę zagadać. Już skończyłaś? Okej, jestem. Już wiem, pada. I masz. Mario, wiedziałam. To jest stanki. Czyli to w trailerze. Aha. Aha, okej, wiem. Aha, zamieniam kolorkami. <gasps> Nie, mam coś za bitwę. To będziemy walczyli z Mario. Akurat chyba ciągle będziemy mieli walczyli mieć ciągle Kirby. Jak tak, no to ja się nie dziwię. Akurat jak będziemy mieli wszystkie, musimy odblokować, no to super. A co? Aha. Nie wiem. Tego to nowe. Akurat to są tylko boty, więc się nie przejmować. Tak, do ich herbatu. Super. Zadowolony jestem. O, patrzcie, okej. Mario. Okej, możemy wybrać tego, super. Akurat Ukrainę mam też, więc się nie dziwcie. O, okej, czyli teraz mamy wyjść na kartę. Rozumiem. Tak. Adventure. Wow. Nawet Mario jest. Nie wierzę. Okej, myślę, że to będzie dobra. O, Giga Robot. Robot. Okej. Aha. To właśnie Guardian. Okej. Co on właśnie nam zrobił? Ja się nie dziwię. Jaki? Nie no, głupi bot jakiś. Ej, no naprawdę, głupi bot. To co zrobił takiego bota? No, dobra, ja go po prostu biję go z pieniędzmi. Wow. Okej. Hmm.
No, okej. Okay. <gasps> Aha. Czyli będziemy musieli wybrać jednego. Aha, albo Snake'a, albo Marta, albo Gwiazdora. Wiecie co? Padłem na taki pomysł. Tutaj się zatrzymamy właśnie na tych i za, jak będzie jedna łapka, no to, no to ta Marta. A jak będzie pięć subskrypcji, to raczej pięć łapek, to będzie gwiazda. Akurat jedna łapka, to tu, pięć łapek, to tu, a jak będzie dziesięć łapek, to na pewno będę Snake'a odblokuję, odblokowywał. Więc, więc tak jak na sam koniec, bo już, bo już powinienem skończyć, pokażę wam właśnie to, wiecie, to co wszystko odblokowywałem. Za chwilkę wam to pokażę. Akurat tutaj musicie wejść na tą Spring Street i tutaj macie właśnie Avengers. Możecie wybrać albo jedno, albo dwa, albo trzy. Nie wiem, ale to tak wszystko jest od nowa. Ok, i pokażę wam to właśnie. O, i widzicie, tutaj są na jedne gwiazdki, to, to na dwa, to na trzy, a to na cztery. Więc to już było na tyle. Jeśli tak, to choć no, je, tak prezentował się jest Avengers, to mam nadzieję, że wam się filmik też podobał. Oraz, oraz tutaj też możecie zobaczyć takie newsy, takie wiecie. O, i takie. I tutaj macie właśnie specjalne rzeczy. Oraz, oraz że jestem taki ciekawy, ciekawe chociaż jest jeszcze takie coś sylwestrowe. Akurat ja to już dawno temu nie grałem, ale grałem i online miałem. Tego że akurat, no cóż. To już było na tyle. Tak się właśnie prezentowało to wszystko. Myślę, że już nie będę wam już nic nie, nic nie pokazywał. Ale kochani, jak będzie tysiąc subskrypcji, to na pewno będą live. Może mi się uda. Może. No cóż, to już było na tyle. Tutaj może jeszcze wam pokażę. Pioseneczkę włączę. I cóż. Zielone. Ja mam specjalne. Nie to. Zielone. Okej, to będzie idealne. Zielone.
Okej. Okej, Undertale. Z Undertale'a znalazłam piosenkę. Bo coś wam pokażę specjalnego, które można. Te D L C, które można to odblokowywać, to patrzcie na to. Możecie wejść gdzie chcecie. Tylko proponował wam właśnie na te Smash. Dokładnie. Bo tutaj będziecie mieli to właśnie. I, pa, i możemy wejść na którą. Nawet możemy wybrać jakąś mapkę, zechcemy. Na przykład to. No i cóż. I patrzcie teraz na to. Mamy szansę, dokładnie. Sensik. Jeśli podoba mi się ten sensik, to, to fajnie. Okej. Myślę, że to możemy to zakończyć tą pioseneczką. No to mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jak tak, no to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu na moim kanale. No cóż, będę już musiał, no już będę kończył ten odcinek. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcineczku. A, a może sprawdzę online i może zobaczysz mój internet? No cóż. Może, może, może nie wiedziałem, że mam internet. No cóż, do zobaczenia i cześć. Ejo.